Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Olgierd, a dzisiaj zrobimy test Pirat Gina. Tak jest! Zdążyłem przed 5 minutami kupić Pirat Gina. No jestem bardzo zadowolony tym zakupem i szczęśliwy z tego, że zamiast tego kupiłem, zamiast Megaboxa kupiłem tego Gina, bo myślę, że będzie on kozacki. Dobra, lecimy z gierką. Ciekawe, jaki ma efekt. A, to jest taka kula. Ciekawe jeszcze, jak przyciąga ten dżin. Kurczę. Power Cubesami w tym meczu nie sądzę, żeby było za dobrze. Chyba że ulta będę miał, to będzie lepiej na pewno. Bo będę mógł każdego przyciągnąć do burzy. Na przykład. Dobra, kogo my tutaj jeszcze mamy? Tutaj nikogo nie ma. Uuu, to jest chyba Pam. Uuu, załatwiłem. Ile ono ma? 11? Czekaj! 3024 bije jednym atakiem. Już po mnie. Dobra, uciekam. Nie, nie mam szans. Kurczę, ale trzecie miejsce. Mój stan pucharkowy też zmienił się troszeczkę. Zaraz planuję wbić te 11 tysięcy. Najszybciej. A tutaj jeszcze podwoiły mi się żetony. Mam tutaj prawie 10 500. Więc ładnie to idzie wszystko. Jest tak. Brakuje 27 pucharków do 10 500. Jest 10 473. Dobra. Teraz może przetestujemy sobie tego Gina na zadymę. Potem zagramy nim jeszcze w zbiory klejnotów. Okej. To jest Mortis i gram z Ginem z moim... O kurczę, to może być ciężkie. Dobra, wykopałem. Na szczęście. Nie, nie pozwól, żeby cię ten Gin załatwił. Dobra, ciekawe, ile ja na tym atakuję. Chodź tu. Ja tyle na tym atakuję? Jest! Dobrze, Tik. Tik teraz popisał się. Czuję, że ta gierka może być dobra. Jeśli dobrze mi to wyjdzie. Kurczę.
Ajdź, nie trafiłem ultem. Błąd. Jeszcze ona może ulta użyć. Okej. No ajdź, ale zabiłem ją. Dobra. Jesteśmy na prowadzeniu. Jeszcze w niego wleci ta głowa. Nie wiem, kto tam był. Chyba Mortis. Nie, ale tak, to był chyba Mortis, ale Mortis zabił tego Tika. O nie. Musimy sobie poradzić. Dobrze, dobrze, że mnie wypchnął. Nie. Nie. To nie to. Gola mają. Jak nic. Kurczę, 8-bit mógł nie przegrać. Ale to no już tak dobrze się nie zapowiada. No, przegrana. A nie? Dobra. Tik uratował sprawę. Nie! Gdzie ty to kopiesz? Dobra, nie zdążyło mnie uderzyć. Jakoś bym musiał to wygrać. Tylko nie wiadomo jak. O, okej. Nie, Tik, co ty... Dobra, udało się. Lecz się. Kurczę. A dlaczego Tik ma... A. Dobra, przegrana runda niestety. No. Przyznam, że na jakąś taką mapę. Nie wiem, jaka to mapa. Taka plażowa była. To ten Gene był bardzo dobry. Ale na tą mapę to on się w ogóle nie nadaje. Dobra, zbiorę klejnotów. Jeszcze zobaczę, jaka mapa. No taka przyzwoita dla Gina. Mam nadzieję, że zasięg z tych krzaków będzie dosięgał. To najwyżej będę przyciągał i ich obijał. Już mam plan. Nie no. Gene za mały zasięg ma, kurczę. Dobra, tu jest Tara. Jest, zabili Tarę. My mamy... Nie, oni mają. Jakbyśmy my mieli Ems, to by było kozak. Ale nie mamy niestety. Ten kiełek ma bardzo dużo. O!
Dobra, ult. Bardzo dobry dla nas. Kurczę, chciałbym go przyciągnąć. Aj, on się przygotował. Uciekaj. Dobra, teraz zmieniam na atak. Działko załatwi? Dobrze postawiła działko, bardzo dobrze. Można pochwalić. Jest, udało się. Kurczę, tutaj mamy... Nie. Jak? Jessie, co ty wyprawiasz? Nie, jeszcze zblokował kiełek, nie. No, ta Jessie to jest kompletna... 50 życia kiełkowi zostało, nie. Dobra, no. Już mam dwa pucharki stracone na tym odcinku, niestety. No, takie życie. Jeszcze otworzę skrzynkę, w której nic nie będzie. I zakończymy ten odcinek. Jak odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, pa! A tego Gina oceniam, no... Nie lubię grać za bardzo Ginem, ale tak z wyglądu to oceniam 9 na 10. Pa!